Jolu, co u Was goście mogą zobaczyć?
Agroturystyka u Miodowskich to prawdziwe gospodarstwo ze zwierzętami. Kilka lat temu wpadliśmy z mężem na pomysł, żeby przyjmować gości i pokazać im, jak wygląda życie w gospodarstwie. Turyści, którzy nas odwiedzają, mogą zobaczyć konie, krowy, kury, owce, a nawet przesłodkie alpaki i razem z nami uczestniczyć w ich karmieniu. Dla tych, którzy lubią poczuć wiatr we włosach, proponujemy przejażdżki w siodle lub wozem. Zaś amatorzy spokojnych spacerów mogą podziwiać okolice w towarzystwie alpak. Jajka, mleko i inne produkty od naszych zwierząt wykorzystujemy do przygotowania posiłków dla naszych gości. Zaś mąż wybiera najlepsze zboże i zawozi je do młyna. Mąkę wykorzystujemy do wypieku tradycyjnego chleba z Pirsna, który jest zarejestrowany jako produkt regionalny. Dzieci zachęcamy do uczestnictwa w warsztatach, na których pokazuję, jak samemu robi się chleb lub masło. Jeśli macie ochotę poznać prawdziwe życie rolnika, to zapraszamy do gospodarstwa u Miodowskich.
Chcesz dowiedzieć się więcej? Skontaktuj się z gospodarzami klimatycznych noclegów w urokliwych zakątkach Szwajcarii Kaszubskiej i znajdź wymarzone miejsce dla siebie i swoich bliskich.